Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. <coughs> Siemanko. <laughs> Witam Cię na breakdownie tej pozycji z dwudziestego pierwszego kwietnia na G J. Także co, bez zbędnego przedłużania, moi drodzy, e, jesteśmy oczywiście na G B P J P I, na mojej ulubionej parce, na jedynej parze, którą traduję. A może jeszcze powiem historię, bo dosyć śmieszna w ogóle sytuacja z tą, e, z tą pozycją. Wstałem dzisiaj rano, kurde, gdzieś tam ta siódma się przebudziłem, ale strasznie późno poszedłem spać, co nie, jakieś tam trz-, przed trzecią jakoś myślę, e, coś takiego, także tego snu za dużo nie było. Przebudziłem się po tej siódmej, siódmej chyba trzydzieści, patrzę, kurde, jest entry, nie? Jest entry. E, kurde, <laughs> odpaliłem szybko tę pozycję na telefonie, czekam, czekam, czekam i moi drodzy, co się stało, e, to to, że ustawiłem take profit, ustawiłem stop loss i zasnąłem, co nie? E, obudziłem się jakieś półtora godziny później, ale w ogóle <clears throat> to, że się obudziłem, to jest hit, to jest nic. Chodzi o to, że śniło mi się, że ta pozycja, na, bo był o ósmej zero zero news. O ósmej zero zero był news, co nie? I śniło mi się, że na tym newsie przesunąłem stop loss jeden procent w proficie i spread mnie wyrzucił i skończyłem dzień jeden procent na plus, co nie? I to miałem tak w bani zakodowane, że obudziłem się później, e, dwie godziny później, dwie, później, dwie godziny później. I co? W moim przeświadczeniu ja jestem dzisiaj dzień na plus jeden procent, co nie? No i, e, właściwie to tak mi się wydawało, ale coś mi tam nie pasowało, coś jednak to było, e, to nie było to, co nie? I stwierdziłem, że wejdę sobie jednak na to TradingView, czy tam na, e, MetaTradera i się okazało, że pozycja to w ogóle ciągle lata, co nie? I <laughs> wcale nie byłem procent w plusie i wcale nie zamknąłem pozycji, tylko to wszystko mi się śniło przez ten czas. I <laughs> no, jak zobaczyłem, że jestem trójka na plus, no to z bomby zamknąłem to, e, tą pozycję i w sumie fajnie to wyszło, ale <laughs> nie spodziewałem się takiego, takiego dzionka dzisiaj. Na jakiej podstawie w ogóle wziąłem tą pozycję o tej siódmej trzydzieści? Także co, wejdźmy sobie na daily, spójrzcie, że G J od jakiegoś czasu, już od jakiegoś dłuższego nawet czasu, e, puszuje do góry, mocno puszuje do góry, są to dosyć spore ruchy na daily. A jakie jest naturalne zachowanie rynku, to oczywiście to, że, e, po ruchu do góry zazwyczaj jest ruch do, do dołu, jakiś tam retest, jakiś tam pullback, także tego się, e, dzisiaj spodziewałem dokładnie. Wchodząc sobie na cztery godzinkę, już widziałem, że tutaj, e, gdzieś cena znalazła oparcie, można powiedzieć, w tych okolicach sto sześćdziesiąt siedem osiemset i chciałaś tu jednak cofać właśnie po ten pullback. E, pociągnąłem sobie takiego fiba, więc jeżeli szukałbym longów, to w tych właśnie tutaj okolicach, ale co się wydarzyło, <clears throat> co zobaczyłem rano, to to, że, e, cena co prawda zwolniła w tym golden zone i wyglądało, jakby chciała, e, się obrócić i kontynuować rajd do góry, ale jednak, e, coś mi powiedziało, że wcale tak nie będzie i wszyscy ci kupujący dzisiaj zostaną, e, że tak powiem, mm, zrobieni w bambuko. <laughs> E, także czaiłem się po prostu na shorta, żeby jeszcze trochę tego pullbacku złapać. Myślę, że na spokojnie ta cena może teraz, spójrzcie, jaka to jest wielka, jaka wielka luka jest tutaj. Myślę, że cena będzie chciała to wypełnić. Także, także co, zobaczyłem entry na pół godzince z tego tutaj poziomu. cztery godziny była mocna bearish, także to oczywiście dodaje mi tylko pewności siebie. Pół godzinka, mocne entry e, pod shorta. Jak widzicie, body zamknęło się pod wickiem poprzedniej bullish świeczki na pół godzince. E, także w tym momencie szukałem już entry i to właściwie nie wiem, czy to była właśnie ta pół e, godzina, przepraszam, nie ten time frame. To w tym właśnie miejscu się zamknęła ta pół godzina i dodatkowo było to też entry na pięciominutówce, bearish wariacja, e, więc stwierdziłem, że na tej świecy odpalę. Zanim odpaliłem, no to wiadomo, cena coś tam e, lekko zdążyła się <laughs> poruszać. W każdym razie w okolicach tych właśnie trzystu siedemdziesięciu e, odpaliłem shorta, dziesięć pipsów stopa i mój target był w okolicach tutaj sto sześćdziesiąt pięć osiemset, czyli po jakieś tam sześćdziesiąt pipsów się e, na sześćdziesiąt pipsów się zapatrywałem, to ustawiłem take profit, ale co się wydarzyło? O ósmej zero zero był news, proszę Państwa. Troszeczkę ta cena spuszowała do dołu i w tym już momencie przesunąłem swój stop na break-even, także już nic nie ryzykowałem na tej pozycji. No i tak jak mówiłem wcześniej, otworzyłem tylko jedynie oko na chwilę, zobaczyłem, że był ten news, że cena spadła, przeszedłem na break-even i e, oczy mi się znowu zamknęły. I obudziłem się znowu na tej świeczce o dziewiątej pięćdziesiąt i zobaczyłem, że jest mocna bullish świeca, nie w moją stronę, to już stwierdziłem, że e, okej, tak już dzisiaj trochę szczęścia miałem na rynku, także zamykam tą pozycję i trzydzieści pięć pipsów jakieś zainkasowane na G J-u. No i to tyle z tej pozycji piątkowej. Pamiętajcie, że w piątek już, e, jeżeli nawet macie te, bo ja tu mogłem na luzie to przetrzymać te sześćdziesiąt pipsów, co nie? Ale jednak zważając na to, że mamy piątek, mamy koniec tygodnia, warto już, e, kurde, pozamykać te pozycje, cieszyć, cieszyć się weekendem, rynek też zwalnia pod koniec tygodnia, także tutaj troszkę, troszeczkę jest mniej przewidywalny. Jeżeli ja mogę zamknąć jeden do trzech risk to reward w piątek, to jest to super sytuacja dla mnie. Bez zawahania się zamknąłem tę pozycję i Wam też bym to polecał. Nie trzymajcie trade'ów przez weekend, jeżeli jesteście skalperami. <clears throat> Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zadajcie w komentarzu. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę. A, no i jeszcze wiadomo, nie jest to żadna porada finansowa, nie jestem ekspertem, ani nic z tych rzeczy, także no nie bierzcie tego na poważnie. Do następnego, trzymajcie się, cześć.